Witajcie. Z tego, co widzicie, nie ma nas w naszej kochanej wiosce. I nie wiem, to już czwarty odcinek, a nie ma nas w naszej wioski. Jesteśmy w ogóle nisko jakoś. Zaraz to sprawdzimy. Ale ogólnie trochę się boję, no bo nic tu nie ma, a ja się boję nocy, może się tu ktoś zespałnić. Ale patrzcie, tam jest jakaś skrzynka. Ale przed sprawdzeniem, co jest w tej skrzynce, to kto zdąży przed cięciem i zmieni na kamery, dać subika i łapkę. Ten komu się uda, ten jest mistrzem Kawaii Worlda. Ale dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, tak jak mówiłam, komu się udało, jest mistrzem Kawaii Worlda, a teraz idziemy sprawdzić. Tu jest jakieś drzewo, które zasłania. Ojejku, widzicie, jakie tu są itemy? Dobra, od razu zakładamy tą zbrojkę. O Boże, jakie to jest mocne. Jeszcze takich itemków nie miałam. Chyba że na kreatywie. Jak ja wyglądam? Dobra. Trochę się boję spać, bo jest tu bardzo... Boże, to jest całe za ten... Ale trochę się boję spać, bo to jest bardzo wysoko, chyba że spadnę do wody, ale to... Nie. Zobaczmy te coś tam. Tu jest chyba pustynia, nie wiem, ale mam nadzieję, że nie... Zobacz. A nic mi to nie zadało, bo mam tyle taką dobrą zbrojkę, że nic mi to nie zadaje. Nie mam jedzonka, chyba że zasadzę, ale nie wiem, czy mogę. Idziemy sprawdzić. Tu jakaś świnka chodzi. A tam są właśnie te chyba bryły, nie wiem. Może pójdziemy je wykopać. Zaraz. Pyk, pyk. Dobra, mamy tutaj jakieś rzeczy. Mogłabym zasadzić, ale nie mam... A, mam sadzą, w sumie nie mam, ale mogłabym chyba zdobyć drzewa. Boże, ile tu jest jajek. Mogę sobie zespałnić jakieś świnki, czy co to tam jest? Nie wiem. Czy ja dobrze... <gasps> Siodło i jajka konia! To ja chcę konia! Dobra, od razu sobie zrobimy konia, ale nie mamy czym go... Ten, chyba że sobie sianko zrobimy, tak jak już mówiłam. No dobra, no to zasadźmy sobie od razu tutaj małe pole. Ale nie mamy wody. No chyba mamy chyba do wlania, nie wiem, musielibyśmy sprawdzić. A jak nie, no to nie za dobrze. Oj, zarosło. Dobra, mogłabym... Ojejku, to jest tak nisko. Nie! Spadłam! Nie! Czekajcie. Okej, dedliśmy, ale mam nadzieję, że już nie spadniemy. Dobra, no to tak. Ej, mam słabszą zbroję, sprawdźmy. O Boże, jestem Pikachu! Ale mam słabszą zbroję, no dobra. I patrzcie, poradziłam sobie jakoś z tym. Sprawdźmy, czy mam wodę chociaż. Pyk. Dobra, mam. No to zalejemy tu wodą.
Pyk, pyk. O nie, już nie mam. Co ja mam teraz zrobić? Upsi. Może to zakopię? Jakby zrobię to mniejsze. Bo trochę to za duże. Żeby starczyło i na to, i na to. Ups. Już nie mam. A no bo ja mylę. Okej, mam krówkę. Dobra, ale to zaraz. Teraz starczy? No nie no. Czy ja wydawam to całe? No tak, ja wydawam całe. No to dobra, zrobię jedno większe. Dobra, myślę, że takie starczy. Dobra, takie starczy. A to już później zakupię. Idziemy po tą motykę. Mam nadzieję, że mi to tepło. Dobra, mam. Znaczy nie kilof, tylko motyka. Dobra, jeszcze sobie na szybko. Aha, bo ja nie mam trawy. Kurczę. I jak ja mam zasadzić coś? Trudna sprawa. Jak ja mam coś zasadzić, jak trawy tu nie mam? Może gdzieś urośnie. Dobra, na razie nie mam. Może później. Dobra, idziemy to wykopać, bo widzę tam coś fajnego. Tylko idę po kilofa. Kilof. Jak mi się skończy, no to będę zrobię sobie nowy. Ej, ciekawe, czy mi starczy, jak tam jest ten, to ciekawe, czy mi starczy na iron, na 3 bloki irona. Dobra, żeby mi to nie wyleciało. Dobra, jest.
Pyk, pyk, pyk. Mamy 18, no to chyba to nie starczy, bo 9 razy 3 to... Dobra, na razie nie będę obliczać. Sprawdźmy tylko. Ale muszę jeszcze sobie kilof zrobić. Znaczy nie kilof, tylko craftinga. Więc weźmy sobie siekierę, znaczy, no nie wiem, motyka to jest... Ile mam? 5. Starczy. Dobra, kładziemy sobie crafting. Dobra, teraz jeszcze trzeba piecyk, ale ja nie mam kamieni. Bo fart mi tu jakoś nie przyjdzie i mi tu nie wyczaruje kamienia. Diaksy, ja cię kręcę. A co ja mogę jeszcze z diaksów porobić? A jakby nie mam piecyka i nic nie mogę zrobić niestety. Chociaż z tego wylatują diaksy same, a nie sam blok. Ile tych diaksów? 18 diaksów! Co ja mogę zrobić z tych diaksów? Mogę coś zrobić? Mogę zbroję sobie tą fajną zrobić. Mogę sobie zrobić bloki. No ale nie wiem. Ten film będzie trwał tylko 15 minut, bo tak, ten. Ale dobra, weźmy sobie deski. Zróbmy sobie... Znika. Weźmiemy sobie dużo drewna. Cały stak. I przerobimy ten stak cały na deski. Zobaczymy, ile będzie desek. Jeszcze trochę ich tu zostało. Okej, mam... Czy ja mam 2 staki? 4 staki! O, 4 staki. Zrobimy sobie chatkę, jakby, no nie chatkę, tylko w sumie będzie ona całkiem duża. Duży ten dom będzie. Krówka. Jak ten dom będzie duży?
Świnko. Dobra, jeszcze trochę podbuduję. Może w Bedwarsy zagramy raz. Zbudujemy sobie Bedwarsy i może. Oczywiście to nie jest przeze mnie zbudowane. Chyba, nie wiem. Chyba że kiedyś coś takiego zbudowałam. Nawet o tym nie wiem. O Boże. Boże święty. Ja mam mało HP i muszę coś zjeść. Dobra, HP nie mam mało. Ale zjeść muszę. Ech. Świnko! Oczywiście jak będziecie chcieli kolejną część, to piszcie lub coś. No oczywiście zrobię drugą część, bez pisania pewnie też. Ale jak chcecie bardzo, no to piszcie. Chyba źle zrobiłam. Bierzemy sobie tą motkę. Dwa staki zużyte w sumie, nawet nie całe dwa. Czemu ja nie mogę... O. Czemu ja nie mogę się prawie ruszać? O. No, dwa staki to nie całe. Dobra, no to tak. Teraz będzie najgorsze, czyli chyba najgorsze. Nie wiem, może dla niektórych to najgorsze, dla niektórych może nie. Ale dach. Jak zrobimy domek, no to będzie koniec odcinka. Chyba. Chyba, że jeszcze trochę tam zrobimy coś. Dobra, bierzemy sobie tym razem takie drewno. Znaczy nie to, tylko to.
Myślę, że 20 wystarczy. 20. Przerabiamy na deski. Dobra. Ile mamy? 64 stak. Prawie stak, no bo jeszcze 30. No to weźmiemy sobie to 32. A właśnie się już robi noc i będziemy kończyć. Mamy jeszcze jajka owcy. Z tego co wiem. Z tego co widziałam. A, podbudujemy się. Ups. Zrobimy schodki. Dobra, dach będzie nie taki, tylko taki. No jak zbuduję dach, no to będzie koniec filmiku. Zobaczymy. Chyba że zbuduję bardzo szybko. Jeszcze jakaś reklama mi wyskoczyła. O, tak to okej. Och jejku. Czekajcie. Dobra, mam ten, ale coś mi się popsuło, że wyrzucam bloki. Widzicie? No nie, nie mogę nic zbudować. O Boże. Znowu. Muszę szybko budować. To mnie zmusza do szybkiego budowania. I znowu. O, już, chyba. O, skończyło mi się. Na dodatek. I będę szła 3 godziny. Super. A bierzemy sobie to drewno. Oj, to chcę. O. Dobra, 20. Dobra, 30. Dobra, mamy 56. O nie, pająk! Ja nie mam miecza przy sobie. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Przy okazji może pobijemy tą krówkę i tak dalej. Gdzie jest mój miecz? <gasps> Nie mam miecza! No się skraftuję sobie w sumie. Co za problem.
No i teraz robimy mieczyk. Mamy mieczyk. Bierzemy mieczyk. I idziemy. Pajączku, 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 pajączku. Cia, cia, cia. A tam szybko. Teraz jeszcze tą świnkę. O, nie spychamy cię. Dobra. Idziemy jeszcze po tą krowę. I dokończymy dach i koniec odcinka. Dobra, już tak nie biegaj, bo cię nie dogonię. O. Okej, i zaraz będzie koniec odcineczka. Zaraz będzie koniec. Jeszcze tylko weźmiemy sobie... O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, idą na mnie. Przecież ten ma zbroję. Ten jest słaby. Dlatego dedłam. O, mam zenchantowaną zbrojkę. Dobra, ale czekajcie. Ten mózg nie chce. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze na szybko to drewno. Przerobimy je. I będzie koniec odcinka, jak skończymy ten dach, tak jak już mówiłam, bardzo dużo razy. Dobra, zamieniamy. Serio, ja miałam jeszcze z takich, no nie wierzę. Ja tu trochę pobuduję poza odcinkiem i będziemy się widzieć zaraz w następnym. Jeszcze tylko. Oczywiście nie zaraz, bo chyba jutro. Lub jeszcze. No i ja będę kończyć odcineczek. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że dobrze wam się oglądało, że nie nudziliście się za bardzo. <laughs> No i no. Mam nadzieję, że zostawiliście chociaż łapeczkę w górę lub subika. A ja się z wami żegnam. Pa!